Kamil Grosicki, Tomasz Frankowski. Nie w tem ta strona, teraz dostrzegł to Frankowski.
Ale za późno, za późno, ułamek sekundy. Tutaj widać, że Frankowski podniósł głowę, widział właśnie, że Jarecki doskonale się pokazuje, ale musiał sobie bardzo długo poprawiać piłkę.
Grzegorz Baran.
Świetne zgranie.
Mógł od razu w drugie tempo podać piłkę Gabor Straka do Wojciecha Grzyba. Teraz Straka!
Pięknie!
Ale mało jest takich środkowych obrońców w Ekstraklasie, którzy rzeczywiście podejmują takie ryzyko. Ono bardzo często zespołowi się opłaca, ale przypomnijmy, Grodzicki to Thiago Cionek, Tomasz Brzyski, Andrzej Niedzielan. Sięgnął jednak piłki w powietrzu Thiago Cionek.
Ale walka jest. No, dzisiaj świetny mecz, naprawdę. Jak mówiło się, że Wisła Legia to jest hit, no to to, to był żaden hit.
Krzysztof Nykiel. Krzysztof Nykiel nie faulował go! Aleksi!
No, najpierw asysta, teraz z trudnej sytuacji potrafił jeszcze dograć.
Kamil Grosicki. Nabiera szybkości Kamil Grosicki, ale stracił piłkę, chociaż zrobili mu dużo wolnej przestrzeni <laughs> na tym skrzydle, w stronę którego zmierzał Grosicki.
Jedni i drudzy są szybcy, dużo ochoty do gry pokazują napastnicy w jednej i w drugiej drużynie. I o to chodzi.
Pamiętamy jesień dwa tysiące drugiego roku, kiedy rozpoczął swoją wielką karierę na poziomie najwyższej klasy rozgrywkowej w Polsce Andrzej Niedzielan. piętnaście goli w czternastu spotkaniach w koszulce Górnika Zabrze i Boli Grodzisk Wielkopolski.
Dobre wyjście, od razu podwojenie Barana.
Niedzielan.
Niedzielan strasznie silnie, widać, że jest doskonale przygotowany pod względem siłowym.
Janoszka.
Siła, jeszcze raz siła. Jeżeli on nogi ma mocne, całe ciało ma mocne, on może się zastawiać, on może się przepychać, on będzie strzelał bramki i będzie dogrywał.
Artur Sobiech.
Świetnie.
Wojciech Grzyb szarżuje lewą stroną Tomasz Brzyski. Na prawej sadzi wielkie susy, na pewno bardzo zmęczony Wojciech Grzyb, ale opłaciło się, bo piłka spada mu pod nogi.
No ja się zgadzam z tobą. Zobaczymy, jak oni wytrzymają. Fizycznie, jedni i drudzy, bo w tą i z powrotem.
Grzegorz Baran, teraz chwila uspokojenia gry. O pół kroku spóźniony Artur Sobiech, by być w komfortowym położeniu.
I znowu, proszę.
Cudowne rozegranie piłki pomiędzy Baranem. Grzegorz Baran. Sobiech.
Bardzo dobrze wychodzą po te piłki wszystkie.
Wojciech Grzyb. Krzysztof Nykiel. Bał się reagować zbyt agresywnie w polu karnym. Aleksis Niedzielan! I gol trzy do jednego! Ciekawe, kto jest zdobywcą?
To jest coś...
Znakomicie zmienił kierunek akcji, ale dobrym ślizgiem przechwycił piłkę Grzegorz Baran. Niedzielan i Baran.
Ale głęboko wchodzą napastnicy Ruchu właśnie po piłkę. Jeden i drugi.
Bruno. Grosicki niedokładnie.
Świetnie Brzyski. To jest, on jest nominalny lewym pomocnikiem, takim ofensywnym i on został zrobiony lewym obrońcą i taka jego siła jest właśnie w rozegraniu.
Igor Lewczuk machnął nogą we właściwym momencie, bo ta piłka już prawie padła łupem Andrzeja Niedzielana. Artur Sobiech. Kamil Grosicki. Brzyski.
Blisko jest też sędzia, cały czas przy akcji jest.
Wojciech Grzyb. I wydawało mi się, że jest dwóch Grosickich. Zobaczmy, nie ma gola tym razem, chociaż strzał taki niewdzięczny dla Sandomierskiego. Piłka skozłowała przed bramką.
Znowu, znowu na drugą stronę idzie akcja.
Frankowski. Wojciech Grzyb przed chwilą strzelał z woleja, a za moment dogonił, choć faulował to i tak z korzyścią dla ruchu. Sędzia Marek Karkut. Jagiellonia potrzebuje jednego.
I jeszcze jeden strzał z dystansu, to już trzeci taki strzał.
Widać, jak właśnie zawodnicy Ruchu nie, nie dają możliwości do rozgrywania piłki.
E,
Od razu dochodzą do pressingu. Przy każdej piłce zagranej do tyłu doskakują i to na pewno strasznie utrudnia rozegranie piłki zawodnikom.
Sobiech, dobre podanie do Wojciecha Grzyba. Też tylko poczuł jego rękę i, i próbował tak wokół własnej osi do, dołożyć od siebie sporo.
Nie wyglądało to efektownie.
Tak, mieliśmy, mie, mieliśmy pięć dziesięć minut takiej przerwy.
Dają szansę, startują na te piłki prostopadłe e, i stwarzają sytuację do, do, do stworzenia następnej akcji ofensywnej.
Teraz Radzewicz zszedł do środka, zrobiło się tam miejsce na wchodzącego Nowaka i Nowak nawet już ruszył lewą stroną, ale nie widział go za plecami Marcin Radzewicz. Tym razem odebrał mu piłkę Sawala.
Ale widać duże cwaniactwo, który potrafi wykorzystać swoje warunki fizyczne, dobrze się zastawia, ma szybką nogę, zawsze w tym ostatnim momencie zdąży tą piłkę dziubnąć i zabrać ją przeciwnikowi.
O, teraz długo prowadził, za długo prowadził piłkę przy nodze Baran. Tomasz Brzyski. To nie jest miejsce, z którego Brzyski, a może dla, w, w ramach zaskoczenia, e, ale z którego Tomasz Brzyski pewnie oddawałby strzały na bramkę rywali. On już jednego gola bezpośrednio z rzutu wolnego w tym sezonie strzelił, no tyle, że oczywiście pozycja była inna.
Tutaj na pewno raczej z jego lewej strony będzie dośrodkowanie.
Dobra piłka.
Tak, jeszcze Baran na prawą stronę, szansa dla Ruchu, broni dwukrotnie.
Również, że, że obrońca Ruch Chorzów będzie atakował tą piłkę ślizgiem.
Za chwilę zmiana w Polonii, na boisko wejdzie Tomasik, ale my gramy dalej. Faulowanym był Baran, z przywilej korzyści stosuje pan Borski, Marcin Zając.